W Rudzienicach powstanie obiekt na miarę dwudziestego pierwszego wieku z wyposażeniem w nowe meble biblioteczne oraz gabloty wystawowe. I tu wydawać by się mogło, że będzie to kolejna zwykła biblioteka, ale projekt skrywa w sobie wiele ciekawych niespodzianek. Nazywam się Piotr Berenta, to jest Radionet. Dziś moim gościem jest wójt gminy Iława Krzysztof Harmaciński. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie wójcie, oprócz tradycyjnej roli Rudzienicka Biblioteka pełnić będzie szereg istotnych funkcji dla rozwoju lokalnej społeczności. Proszę powiedzieć, co oprócz biblioteki będzie się wmieściło w budynku i kiedy ta inwestycja zostanie oddana?
Tak, oczywiście mamy kilka bibliotek na terenie gminy Iława, ale ta biblioteka już od kilku lat oczekiwała na swoją modernizację, nie tylko z uwagi na to, że już stan tej biblioteki był dosyć mocno zużyty, ale również też w momencie, kiedy nasz Gminny Ośrodek Kultury składał wniosek do lokalnej grupy działania Łączy Nas Kanał Elbląski na dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej, musiał też odpowiednio sprecyzować ten wniosek, żeby on był też i takim wnioskiem atrakcyjnym, który mógł dostać dofinansowanie ze środków unijnych. I tak też się stało, że wniosek dostał te dofinansowanie w wysokości prawie dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy złotych. Cała inwestycja opiewa na sto pięćdziesiąt ponad tysięcy złotych. No to widzimy, że dosyć pokaźna kwota jest dofinansowania. No oczywiście, że biblioteka oprócz tego będzie ona zmodernizowana, odpowiednio wyposażona, ale będzie spełniała już trochę inną rolę. Nie tylko takiej podstawowej biblioteki, ale również będzie to centrum informacyjno-kulturalne i turystyczne, gdzie będzie można oprócz tego, że wypożyczyć sobie i czytać tam książki na miejscu, też również zapoznać się z ofertą, która będzie do szerszej gamy kierowana tych uczestników, czy, czy tych, którzy będą korzystali z tej biblioteki, ale nie tylko. W formie nie tylko bezpośredniej, ale też również w formie, gdzie wyposażenie będzie dotyczyło też i sprzętu, chociażby informatycznego, że będzie można też sobie tam wejść i zobaczyć na stronie tej biblioteki inne działania, które będą podejmowane. I tu jest ta nowoczesność w tej chwili, czyli ta innowacyjność te, tego zadania, że będą mogli mieszkańcy szerzej już spojrzeć na całe funkcjonowanie nie tylko bezpośrednio biblioteki w Rudzienicach, ale również funkcjonowanie pod kątem tych zasobów, które mamy na terenie gminy Iława i nie tylko tego całego obszaru naszego Pojezierza Iławskiego i skorzystania z nowych technologii, które możemy dzisiaj już na pewno mieć i z nich korzystać. I to też ten cel główny taki był przeznaczony, żebyśmy byli tą nowoczesną, fajną, dobrą biblioteką na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
Pozostańmy jeszcze przez moment w temacie inwestycji. Zapowiedział pan budowę nowych chodników w gminie. Gdzie one powstaną?
Tak, oczywiście, tak jak w każdym budżecie na kolejny rok, tak samo i w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym w naszym budżecie żeśmy za, też środki zabezpieczyli w kontekście budowy nowych chodników, jak i również placów utwardzanych. I tutaj też w tym roku będą z tych inwestycji cieszyły się, cieszyły się mieszkańcy takich miejscowości jak Urwisko, gdzie będziemy tam realizowali pierwszy etap budowy chodnika o długości prawie czterystu metrów bieżących. Również pierwszy etap będzie dotyczył budowy chodnika w Starzykowie, też o długości prawie pięćset metrów. No i też chodnika we Frednowych o powierzchni blisko tam stu metrów też kwadratowych. No i w Montykach powstanie również plac utwardzany przy świetlicy wiejskiej, która została kilka lat temu wybudowana, tak zwany parking przy świetlicy, żeby mogli też mieszkańcy, korzystając z tego obiektu, bezpiecznie sobie postawić samochody. Całość opiewa na blisko dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych i to będziemy realizowali w ciągu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
To tyle, jeżeli chodzi o pytania o inwestycje na dzisiaj. W tym roku podczas skromniejszej troszeczkę niż w latach poprzednich uroczystości wręczył pan stypendia sportowe.
Tak, co roku ogłaszamy właśnie taki konkurs na stypendia sportowe dla najzdolniejszych sportowców z terenu gminy Iława i też takie wnioski do trzydziestego pierwszego stycznia bieżącego roku zostały złożone do nas, do Urzędu Gminy. Po weryfikacji tych wniosków przyznaliśmy sześć stypendiów dla najzdolniejszych sportowców i tak w tym gronie tych sześciu znalazła się pani Martyna Zielińska. Jest to tutaj dyscyplina lekkoatletyka. Oczywiście ta zawodniczka została powołana do kadry narodowej Polskiego Związku Lekkoatletyki oraz kadry wojewódzkiej naszego Warmińsko-Mazurskiego Związku Lekkiej Atletyki. Pan Szymon Tarwacki, jest to postać, która nam tak trochę wypłynęła w roku dwa tysiące dwudziestym, bo nie wiedzieliśmy o nim wcześniej, że on ma takie osiągnięcia już na szczeblu Mistrzostw Europy, jak i również krajowym, a jest to trójbój siłowy. Jest to dyscyplina, która pojawiła się tam niedawno, a takie sukcesy już ten młody człowiek osiąga i też te stypendium otrzymał. Pani Martyna Zielińska jest zamieszkała w Kamieniu Dużym, natomiast pan Szymon Tarwacki zamieszkuje w Rudzienicach.
Również tutaj dyscyplina czołowa, która jest, no to trochę może to nie dziwi nikogo, też i na terenie gminy, to jest dyscyplina wioślarstwo. I tutaj mamy przewagę właśnie tych zawodników i zawodniczek, które otrzymały stypendia i to jest od wielu lat. Właśnie osiągnięcia są bardzo dużo i na szczeblu krajowym i europejskim, jak i również światowym. I takie też stypendium zostało przyznane pani Paulinie Józefowicz, która zajęła pierwsze miejsce na Mistrzostwach Polski i ona pochodzi z miejscowości Dziarny. Aleksandra Sagan, też wioślarstwo, pochodzi z Nowej Wsi i też pierwsze miejsce na Mistrzostwach Polski juniorów młodszych. Bogumiła Ryś, też wioślarstwo, też zamieszkała w Nowej Wsi i czwarte miejsce w Młodzieżowych Mistrzostwach Polski Młodzików. I Mateusz Jerzyński, też zamieszkały w Nowej Wsi, drugie miejsce na Mistrzostwach Polski, memoriał Juliusza Kawackiego. Jak widać, uzdolnioną młodzież mamy bardzo na terenie naszej gminy. Zresztą pewnie by się znalazło jeszcze wiele innych osób, które by skorzystały z tych stypendiów, ale nie każdy takie wnioski złożył. Ja tym sportowcom życzę naprawdę wszystkiego najlepszego, przede wszystkim dalszego rozwoju w kierunku właśnie tym sportowym, ale przede wszystkim osiągnięć bardzo dużych w swoich dyscyplinach. No i dziękuję im bardzo za bardzo dobre promowanie gminy Iława, bo to nie ma co ukrywać, poprzez sport też promujemy, ale też tutaj podkreślić chcę jedną zasadę. I w jednej, i w drugiej strategii rozwoju gminy Iława, jedną mieliśmy do roku dwa tysiące piętnastego, drugą mamy w tej chwili do dwa tysiące trzydziestego, jest główny cel zapisany: wychowanie młodzieży i społeczności lokalnej poprzez sport. I to jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach, gdzie mamy tą sytuację też i wiemy pandemię, ale też i te możliwości ograniczone, a jednak udaje się uzyskać bardzo dobre wyniki.
Gmina może być dumna ze swoich sportowców. Sportowcom życzę dalszych sukcesów, no i gratuluję tego wsparcia stypendialnego. To pytanie, które za chwilę zadam, zostawiłem sobie na koniec. Gminni radni niemal jednogłośnie wyrazili zgodę na sprzedaż gminnego budynku w Ząbrowie, będącego siedzibą ośrodka podstawowej opieki zdrowotnej. Nie głosowano natomiast w sprawie sprzedaży siedziby ośrodka w Rudzienicach. Mieszkańcy Rudzienic mają wątpliwości.
Tak, na pewno jest to kwestia, jak ja to podkreślam nieraz, bardzo delikatna i ważna, bo to są decyzje dosyć takie poważne z uwagi na to, że chodzi o zdrowie, tak? Chodzi o tą właśnie zabezpieczenie opieki zdrowotnej na terenie gminy Iława. Chciałbym tutaj przypomnieć niejako i powiedzieć, że to wniosek nie był ani wójta gminy Iława, ani, ani Rady Gminy, tylko był wniosek w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku skierowany do wójta i do przewodniczącego Rady od firmy Kemet, która obsługuje dzisiaj obydwa ośrodki zdrowia na terenie gminy Iława, z prośbą o możliwość wykupienia ośrodka zdrowia w Ząbrowie i w Rudzienicach w celu poprawienia usług świadczonych przez ten podmiot, jak i również rozwinięcia też działalności tego podmiotu, no i zainwestowania własnych środków w realizację no, swoich działań, które oczywiście chcieli podjąć. W miesiącu grudniu zostali radni poinformowani o tej sytuacji. W styczniu prowadziliśmy już pierwsze rozmowy na ten temat, w jakim kierunku iść i jak ewentualnie przeprowadzić te działania. Obiekty zostały wycenione, jeden i drugi, przez biegłych rzeczoznawców zaprzysiężonych. No i później mieliśmy kolejne spotkanie już z firmą Kemet i z radnymi Rady Gminy, gdzie była dyskusja, gdzie chcieliśmy się dowiedzieć bliżej, w jakim celu podmiot chce kupić oczywiście te i nabyć te ośrodki zdrowia, żeby też przekonać tutaj radnych i mieszkańców do tego, że jest to słuszny cel ewentualnej realizacji tego zadania. Firma przedstawiła oczywiście, jaki ma cel, że chce właśnie to, co podkreślałem na początku, rozwinąć swoją działalność, chce się też związać jeszcze bardziej z terenem gminy Iława, bo to też jest bardzo ważne, bo dzisiaj z tą opieką zdrowotną jest bardzo różnie, a zwłaszcza z podstawową opieką zdrowotną, gdzie są problemy w tej chwili w świadczeniu tych usług i też inne gminy w Polsce mają problem, żeby w ogóle świadczyć podstawową opiekę zdrowotną. Po dyskusjach, gdzie też w miesiącu marcu wpłynęła do nas petycja ze strony mieszkańców Rudzienic, projekt uchwały nie został przeze mnie przedstawiony na najbliższych komisjach Rady Gminy w celu zbycia Rudzienic, z uwagi na to, że też podkreślano tam, że są wątpliwości, że jest przywiązanie do tego budynku, że również no, nie wiadomo, czy podmiot będzie świadczył, czy nie będzie świadczył. No i te wątpliwości brałem pod uwagę i dlatego tutaj nie, nie był stosowny projekt uchwały przedstawiany. Natomiast projekt uchwały dotyczący zbycia Ząbrowa był prezentowany z uwagi na to, że była pozytywna opinia ze strony radnych, jak i również mieszkańców tej strony, gdzie pacjenci są dopisani do ośrodka zdrowia w, Rudzieni-, w Ząbrowie, że tak należy związać ten podmiot, oczywiście warunkując odpowiednie zapisy też również w akcie notarialnym. Zresztą ja podkreślałem tu już, już na pierwszym spotkaniu, że jeżeli będzie miało dojść nawet do podpisania takiego aktu notarialnego, to pod warunkiem, gdzie będą dwa zapisy. Jeden zapis, który dotyczy zobowiązania się podmiotu do świadczenia podstawowej opieki zdrowotnej, która jest wpisana zgodnie w ustawie o opiece zdrowotnej, przez co najmniej dwadzieścia lat. I drugi zapis, jeżeli podmiot by się wycofał ze świadczenia tych usług, to gmina będzie miała, miała pierwszeństwo odkupienia tego obiektu. I o tym wiedzieli też również radni. No i tak też się stało, że na ostatniej sesji Rady Gminy projekt uchwały dotyczący zbycia Ząbrowa został podjęty praktycznie jednomyślnie, bo na piętnastu radnych czternastu było za, jedna osoba się wstrzymała. I też ta procedura w tej chwili będzie trwała jeszcze przez kilka tygodni z uwagi na to, że to są procedury administracyjne. Ja też to podkreślałem i mówiłem, że tutaj będzie ogłoszony przetarg ofertowy na zbycie obiektu na tą działalność, na którą jest przeznaczony. Czyli nie na jakąś inną działalność, tylko na tą działalność, gdzie jest to przeznaczenie tego obiektu i z tymi uwarunkowaniami, o których mówiłem wcześniej. Zobaczymy, jak to tam się odbędzie w przyszłości. Co do kwestii Rudzienic, na pewno dyskusja będzie w dalszym ciągu trwała, bo trzeba pamiętać też, że Ośrodek Zdrowia w Rudzienicach, on nie dotyczy tylko samych mieszkańców Rudzienic. On dotyczy kilku tam sołectw, które są z tamtej strony gminy Iława, czyli z tej części wschodniej gminy Iława, gdzie tam mamy też opinie bardzo pozytywne w innych sołectwach, które uważają, że również powinniśmy związać ten podmiot poprzez zbycie tego obiektu i również oczywiście zapisywać te odpowiednie uwarunkowania w celu zabezpieczenia się też, jeżeli podmiot by nie chciał świadczyć tego typu usług. No i też dać możliwość szansy rozwoju dalszego, bo przecież wiemy, że może być i taka sytuacja, że podmiot na przykład zrezygnuje, nie będzie chciał kupić, a postawi swój obiekt i będzie świadczył usługi i gmina zostanie z obiektem, no, który wtedy nie będzie wykorzystany w tym celu. Na pewno tutaj działania wszelkie, które będą podejmowane ze strony mojej, jak i również Rady Gminy, będą w dalszym ciągu prowadzone w tym kierunku, żeby ta opieka zdrowotna była świadczona na terenie gminy Iława i na jak najlepszym poziomie. I tutaj te rozmowy ja prowadzę oczywiście z firmą Kemet, która mówiła, że na dzień dzisiejszy no, nie zamierza rezygnować z jakichkolwiek świadczenia usług, no a na pewno chciałaby się rozwijać w dalszym ciągu, bo wiemy, że dzisiaj podstawowa opieka zdrowotna to nie tylko lekarz rodzinny, ale to też przecież inne usługi, które muszą być świadczone specjalistyczne, a między innymi podmiot przedstawiał, że chciałby dodatkowo jeszcze utworzyć poradnię neurologiczną, jak i również pracownię rentgenowską. No i wrócić też do rehabilitacji, która kiedyś funkcjonowała na terenie naszej gminy, a później z uwagi na to, że Narodowy Fundusz ograniczył ten zakres świadczenia usług, została niezakontraktowana.
Trzymamy rękę na pulsie i będziemy naszych słuchaczy i widzów bezpośrednio i na bieżąco informowali o postępach rozmów z pacjentami przychodni w Rudzienicach. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
A ja państwu przypomnę, że moim gościem był wójt gminy Iława Krzysztof Harmaciński. Przypomnę państwu również, że rozmowę tę znajdziecie na stronie internetowej Radionet Info, na Facebooku, YouTube oraz w formie podcastów w serwisach Spotify, iTunes i SoundCloud. Dbajmy o siebie i o innych. Do usłyszenia.